Xiaomi, Vivo.
Te smartfony mogą nagrywać sześćdziesiąt klatek w cztery K z przedniej kamery. Stabilizacja. Pięknie. To samo miejsce, no ale inne smartfony. No jeden. W poprzednim wideo troszkę się tam pomyliłem, powiedziałem ta, ta, ta. To nie ma się co tak detali trzymać, bo mm, jest niedziela rano, a wszyscy są jeszcze na kacu, a ja chodzę i nagrywam, rozumiesz? I do tego to samo miejsce. No może być trochę nudno, ale znajdź mi lepsze miejsce, to ja chętnie tam pójdę, gdzie mamy okrągłe obiekty, mało ludzi, no i ogólnie cicho i przyjemnie, bez wiatru, no bo drzewa zasłaniają. Łup, Xiaomi się wyłączyło. Dziwne. Czy przyświetli niebo? Prześwietli obydwa. A gdy wyjdę z kadru, powinno skontrować. Ładnie. Który jest szerszy? Xiaomi oczywiście szerzej. No a który ma autofokus? Po co ci autofokus? Przykładowo chciałbyś pokazać detale. No na przykład na iPhone'ie. Widzimy różnicę w detalach? Vivo ten autofokus posiada. Fajnie. W poprzednim e, wideo czytałem komentarze. Strasznie negatywnie. To, to ja się staram, serce wkładam, a tu taka negatywna siła. Ajajajajajajaj. No. Moim zdaniem jest genialnie, o jeden i drugi. Jeśli e, widzicie jakieś lepsze testy porównawcze, to dajcie znać, to spróbujemy tak jak inni, żeby było lepiej. No właśnie, bo może ja coś robię źle, ja nie wiem. Ale co tu jest jeszcze taka funkcja fajna, czyli przechodzenie między obiektywami przód i tył podczas nagrywania w Vivo. W Xiaomi tego nie ma. Proszę bardzo, bach, jesteśmy w szerokim obiektywie, a Xiaomi trzeba wyłączyć i włączyć. No to nie fajnie. No obydwa identyczne. One nie są w tym samym miejscu, lecz obok siebie. No, wyglądają moim zdaniem bardzo podobnie lub wręcz identycznie. No dobrze, wideostabilizacja w obydwu wygląda przepięknie, a w stylu vlogowym również fajnie. Ja rozumiem, że bardziej skupiamy się na sferze wideo, bo tutaj widać te różnice. Na zdjęciach te różnice, zresztą zaraz zobaczycie, są tak mikroskopijne, że to większość ludzi i tak tego nie rozróżni. A wideo, na przykład brak autofokusu, moim zdaniem robi różnicę. A szeroki obiektyw ma autofokus? Zobaczmy.
Ma. W jednym i w drugim, aczkolwiek takie soczyste bukę. Vivo. Troszkę mocniej. Fajnie. A jak blisko możemy podejść, czyli jakie możemy zrobić makro, no to może tutaj zobaczmy sobie. No podobnie. W, w obydwu. Muszę powiedzieć, że tak samo. Raz jeden mocniej złapie, raz drugi. Algorytm, aktualizacja. Xiaomi troszeczkę bliżej. No nie? Czasami bliżej troszeczkę. No nic. Przejdźmy sobie w główny obiektyw trzydzieści pięć milimetrów i główny obiektyw w Xiaomi. Vivo jest tak skonstruowany z tym trzydzieści pięć milimetrów, że oni chcą, żebyś ty w szerokim filmował. A trzydzieści pięć to jest do zdjęć bardziej niż do filmowania, prawda? Chyba że dalszy obiekt, o taki właśnie jak ten. Oczywiście możemy zrobić tak samo w Xiaomi. Proszę. I mamy ten sam główny obiektyw z zoomem w Xiaomi, a natywnie w Vivo. Jeśli pomyliłem nazwy, no to sorry, jest, jest rano. Ósma godzina. Niedziela. Nie jeden się pomylił. Po sobocie. No. No dobrze. E, okrągły obiekt. I to jest ważne, bo tutaj się kamery gubią. Który będzie lepszy? Który da radę? O, dobra, to, to była moja wina, bo krzywo podałem. Obydwa genialnie. Obydwa równo, szybko i soczyście. No. Jak się zbliżymy? Pięknie. No to co? No to wracamy do szerokiego. No i czas na telefoto. Ja jestem tak ciekawy, jeśli moje jest takie słabe, najgorsze porównanie smartfonów, to kto ma lepsze? Ja rozumiem, że zdję- w zdjęciach w nocy gdzieś tam kolor może być troszeczkę inny. jeden procent ludzi to zauważy, a wideo już jest różnica. Takie jest moje zdanie, ale może ci dziarmole. Kolory ładne. Patrz, kolor, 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 kolor. Czy ja jestem jeszcze po, po sobocie? Jak najbardziej.
Teleobiektywy, czyli udajemy się na połowę gwizdka w zakresie optyki. Optyczne powiększenie powinno być bezstratne i takie jest. Przechodzimy na maksa, czyli już powiększenie cyfrowe. W Xiaomi oczywiście możemy być delikatnie bliżej obiektu, ale również mamy delikatnie więcej szumu, więc można powiedzieć, że na jedna babka wróżyła. No daj. Napisy jakie, zupełnie przypadkowo to wideo nie jest sponsorowane.
Wychodzi nam to samo, no bo to jest cyfrowe powiększenie. Tutaj Vivo również możemy powiększyć i pewnie będzie identycznie. A w trybie fotograficznym mamy dalszy ten zakres, więc spróbujmy go uruchomić. Tu będą mieli inne cyferki, ale wiadomo, o co chodzi. Przykładowo na bloku to już, ten, to już ta końcówka optyki wygląda bardzo podobnie. Różnice w zasadzie mikroskopijne, może na napisie. I tutaj mam wrażenie, że jednak Vivo na napisie troszeczkę czyściej to wygląda. Ale przy maksymalnym powiększeniu, a jest genialne, no bo to, ta odległość jest niesamowita, zobaczcie. Obydwa mniej więcej tak samo. Vivo ma więcej sztucznej inteligencji przy zrealizowanym zdjęciu i to będzie za chwileczkę widać. Proszę bardzo. Zostawię Was na chwilę z tymi zdjęciami i wrócę za momencik.
A narrative unfolding page by page. A story of growth in every stage. Be kind to the one who's yet to be. Make choices that set your soul free. Invest in the moments that are yet to come, and your future self will thank you one by one. Imagine the wisdom, the love and the light that guides you forward through the darkest night. It's the voice of your future, whispering in your ear, reminding you to choose care. Be kind to the one who's yet to be. Make choices that set your soul free. Invest in the moments that are yet to come, and your future self will thank you one
No i oczywiście nocne wideo w szerokim obiektywie. Najnowszy Vivo miażdży pod każdym względem wszystkie smartfony na rynku. Jasność tego obiektywu jest niesamowita, szczegółowość, no widzimy praktycznie dzień i noc. Taka różnica.
Jest ta przewaga Vivo, robi wrażenie, a dodatkowo ten przycisk migawki, który tutaj o, jest, a próżno go szukać w Xiaomi, jest na dobrej wysokości. Oznacza to, że z głównego obiektywu przyciskamy o, dwa razy, uruchamia się i możemy strzelać selfiaczki intuicyjnie, bo widzimy się w, w tym dużym szkle. Albo nawet wideo można strzelać. O, tak, tak sobie złapiesz. Ja sobie tylko ustawię na wideo. Wideo. O. I kręcisz z głównego obiektywu. I już nie kręcisz. I kręcisz znowu. No jest to tak fajnie dla wideo zrobione, że to jest smartfon dla wideo. Ten zielony tynt w zdjęciach myślę, że aktualizacja powinna naprawić. A Xiaomi w zdjęciach, no, no właśnie. I co ty więcej robisz? Wideo czy zdjęcia? No to już kwestia indywidualna. Ja wideo oczywiście, więc Vivo bliżej mego serca. Pozdrawiam i polecam, choć oba wspaniałe.